Dzień dobry. O hej, Betty. Miałam do ciebie pisać przed chwilą, ale mówię, nie wiem, czy nie jesteś w pracy, więc nie będę przeszkadzać. Cześć, Agatko. Cześć, Monia. Mam doła, więc stwierdziłam, że muszę się jakoś rozruszać. <laughs> Cześć, Agatko, cześć. Pamiętajcie o kciukach, dziewczynki, bo to pomaga mi iść w świat, więc dwa razy kliknijcie na ekran, pojawią się kciuki. A wolne masz! Ojej, rozkłada cię coś. Patrz, a mnie te kwasy omega-3 naprawdę trzymają. Ja w ogóle nie miałam nawet kataru, ani mój Filip miał raz katar, także... I to trwał 3 dni ten katar. No, mnie te kwasy chronią mocno. No, ja też dzisiaj pod kocysiem nie zrobiłam nic, nic, nic. Poza tym, że byłam u Filipka w szkole z mężem, byliśmy załatwić pewną sprawę i wróciłam do domu i po prostu mam taki zjazd energetyczny już od wczoraj i dzisiaj jeszcze nic nie nagrywałam, słuchajcie, więc nie wiem, czy jutro... Jutro to będzie vlog z wczoraj, ale pojutrze chyba vloga nie będzie, vlogmasu, bo ja dzisiaj nic nie nagrywałam, nie jestem w stanie póki co. A leżysz plackiem, no to leż. Ja dzisiaj też leżę i łączę się z tobą w bólu. No i dobrze. Coś tu mi mój mąż kochany wysłał. Czekajcie, dziewczynki. Zmiany taryfy regulaminów PKO. Dobra, to później przeczytam. Omega, ale też dokupiłam witaminę C. No widzisz, omega, omedze nierówna, nie? Ta moja po prostu radzi sobie świetnie. Naprawdę nas chroni, jeśli chodzi o odporność, jest świetna.
Włączyłam sobie bajkę w tle. Dzisiaj oglądam same świąteczne filmy. Teraz leci Scrooge. Hej, Madziunia, hej. Hej, hej. <laughs> Brawo ty. No właśnie. Ja nawet nie pachnę, bo nawet zapomniałam się rano perfumami psiknąć. Ale jestem czysta, żeby nie było. <laughs> Myłam się. <laughs> Oj, nie mam siły. No nic, dobrze, że mam obiad. Ach, co to za spadek energii? No myślę, że depresja. Depresja, nerwica i wszystko razem. Biodro mi się odzywa, strasznie mnie boli. No jednak w tym Gdańsku przez weekend z mężem robiliśmy po 18 tysięcy kroków. No i nóżki się odzywają. No tak, nie najlepiej mi. Tak jak ostatnie parę dni walczyłam ze sobą i żeby nie siadać na kanapie, tak dzisiaj się poddałam. Nie, nie ma Dziuniu. Były takie kolejki do restauracji wszystkich, piątek, sobota, że to jest jakiś kosmos. Szukaliśmy restauracji, żeby móc cokolwiek zjeść po godzinie czasu. My też krążyliśmy wokół Starówki, nie chcieliśmy gdzieś tam nigdzie indziej iść, bo tam też przy Starówce mieliśmy fajny apartament. Byliśmy w Śliwce w Kompot, bardzo fajna restauracja. Byliśmy w pijalni czekolady w Wedlu. To byliśmy już w dzień wyjazdu, w niedzielę. Byliśmy w Whiskey in the Jar i tam jadłam pierwszy raz takiego prawdziwego hamburgera z wołowiny. No w życiu nie jadłam hamburgera, a to było przepyszne. No, także... A, i w sobotę byliśmy pierwszy raz w życiu też w indyjskiej restauracji. I indyjska restauracja nas po prostu zachwyciła smakami.
O, dzięki, Agatko. Czasem trzeba, widzisz, ja też unikam kanapy, od wczoraj leżę i mam w nosie wszystko dookoła. No i ja dzisiaj też mam obiad, więc ja od siebie mam jakieś 5 kilometrów, więc zazwyczaj robimy spacer. A, to bliziutko masz. To zazdro. No my byliśmy z mężem drugi raz w Gdańsku i na pewno wrócimy, bo to jest nasze miasto. To jest po prostu nasz Gdańsk. Mi się tak dobrze kojarzy właśnie z naszymi romantycznymi wypadami. Cześć, Sylwunia, cześć. Oj, w pochmurny, żebyś wiedziała. Pochmurny, pogodowo, duszy i na ciele. A, no to dobrze. Ja mam obiad. Wczoraj robiłam spaghetti dla Filipa, a dla nas właśnie odwzorowywałam jedzenie z indyjskiej restauracji i udało mi się odwzorować 1 do 1. Robiłam kurczaka tikka masala i wczoraj robiłam do tego chlebki nan, bo tak też w restauracji jedliśmy z chlebkami nan. Natomiast dzisiaj ugotuję do tego ryż. Przepyszny, przepyszny po prostu ten kurczak tikka masala. Wszystkie przyprawy, wszystkie aromaty, aż tutaj po prostu, no, aż całe chodzicie jedząc to. To jest po prostu tak aromatyczne, tak dobre, że w życiu bym się nie spodziewała. A wchodząc tam, bo tam było jedyne wolne miejsce w sobotę na kolację, byłam taką, ja tam lubię sprawdzone rzeczy. Ale mówię, dobra, zaufajmy procesowi. <laughs> No i super było. Deptakiem albo plażą. Wow, super. No, ja nie wiem, czy to będzie Gdańsk, ale <laughs> Gdańsk to jest nasze miasto. O, ja wczoraj piekłam chleb swój orkiszowy, więc dopracowałam już przepis. Musi być mąka pół na pół, ciemna z jasną orkiszową, wtedy wychodzi najlepszy. I dzisiaj rano zjadłam kanapkę z masłem i z pomidorem. No, było dobre. Teraz Fifi będzie dzwonił, dziewczyny, więc ja tak tylko na chwilkę przyszłam Żeby sobie nastrój poprawić. 12 u nas, Betty, 12 jest strasznie ciepło. Wczoraj było też 12 i deszcz. Dzisiaj 12 i deszcz. Jest bardzo ciepło. Nawet dzisiaj Filipowi do szkoły, jak szedł, mówiłam, bez czapki, bez rękawiczek i cieńszą kurtkę, bo masakra. Wiosna. To znaczy, ja uważam, że to dobrze. Na zimę jeszcze jest czas. Zima ma być 22, tak? Grudnia, więc iście taka jesienna pogoda. Tylko słońca mogłoby być więcej. No, to u nas, Agatko, podobnie. Co? Zając idzie czy dzieciątko? Nie rozumiem. No ja też chcę śnieg, ale zima jeszcze czas. Do zimy jeszcze czas. Cześć, Ulu. Cześć, Urszulko. No, mi też brakuje słońca. U nas nie było już słońca 6 dni. Masakra. Cześć, Wika. Która godzina, dziewczyny? Napiszcie mi, proszę. Bo nie wiem, o której się rozłączać. No ale do świąt jeszcze trochę, no. Do świąt jeszcze trochę. O, dzięki, Beatka. No to zaraz Fifi będzie dzwonił. Przepraszam was. No śniegu brakuje, to prawda. Jakbym miała wybierać pochmurne niebo, a śnieg, to wolę zdecydowanie śnieg. Luna, ty musisz się wykąpać. Ty tak cuchniesz psem. Kiedy ty byłaś kąpana? Ze 3 miesiące temu. Idź, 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 idź. Nie parskaj mi tu. Dziewczynki, żegnam się, bo zaraz mój smyk będzie dzwonił, a ja muszę psotę przygotować, bo on za pół godziny będzie w domu. A nie mam za bardzo pomysłu na psotę, więc muszę wytężyć swoje szare komórki. Ech. No właśnie. Nam też brakuje śniegu. Uwierz mi, Agatko, u nas w Zachodniopomorskim nas zawsze śnieg omija. Zawsze. W całej Polsce pełno śniegu, a u nas nic.
Dziewuszki, kończę, ale miło mi było bardzo. Chciałam na chwilkę się z Wami połączyć. Cieszę się, że Was tak dużo było. Wpadł vlog, więc możecie sobie obejrzeć. Zachęcam do zostawienia komentarzy. Beata, jesteś w domu, więc widzę Cię w komentarzach. <laughs> Bo miałaś się udzielać i się nie udzielasz. Trzymajcie się, dziewczyny, dbajcie o siebie i do następnego. Bye!